Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak naprawdę wygląda piekło? Koncepcja piekła opisana w Biblii była tematem intrygującej debaty i refleksji przez niezliczone pokolenia. W swojej istocie piekło jest często rozumiane jako miejsce lub stan kary po śmierci. Ale co Biblia naprawdę mówi o piekle? Zgłębmy te refleksje na temat życia po śmierci, badając nauki biblijne i odkrywając tajemnice, które intrygowały ludzkość przez wieki. Piekło jest opisywane jako miejsce ognia i cierpienia. Biblia często wspomina o tym obrazie, na przykład w Księdze Objawienia godzina 20:10 czytamy, a wróg, który ich zwodził, został wrzucony do jeziora ognia i siarki, gdzie już była bestia i fałszywy prorok. Będą cierpieć męki dniem i nocą na wieki wieków. Ten fragment pozostawia mało miejsca na wątpliwości. Co do wiecznej kary przeznaczonej dla zgubionych, grecki użyty tutaj jest jednoznaczny, wspominając zarówno o dniu, jak i o nocy w wyrażeniu na wieki wieków, co dosłownie oznacza na wieki wieków. Jezus również stwierdził, że ogień piekła nigdy nie gaśnie. W Ewangelii Marka godzina 9:43 mówi: jeśli ręka twoja jest dla ciebie powodem do zgorszenia, odetnij ją, lepiej jest wejść do życia kalekim, niż mając dwie ręce, pójść do piekła, do ognia, który nigdy nie gaśnie. Ciekawie, słowo piekło pochodzi od starożytnego greckiego tłumaczenia hebrajskiego terminu dla Doliny Hinom, która znajdowała się poza murami Jerozolimy i była związana z czcią dla Molocha i praktykami ludzkich ofiar. W Księdze Objawienia 20, 14-15 to miejsce nazywane jest Jeziorem Ognia, gdzie śmierć i Hades, królestwo umarłych, są wrzucane. To jest druga śmierć, wieczne oddzielenie od Boga. Ci, których imiona nie są zapisane w Księdze Życia, staną w obliczu tego strasznego losu. Przesłanie Jezusa było jasne, wiedząc, jak straszne jest piekło, każde poświęcenie jest warte, aby go uniknąć. Dlatego nie możemy myśleć o Królestwie Bożym tylko w kontekście nagrody, musimy także rozważyć warunki poświęcenia.
W piekle panuje ciemność. W Ewangelii Mateusza godzina 8:12 napisano, że niektórzy zostaną wrzuceni w ciemności, gdzie będzie płacz i zgrzytanie zębami. Wyobraź sobie być w tak ciemnym miejscu, że nie widzisz nic, a jedyne, co słyszysz, to dźwięki smutku i rozpaczy. Użycie wyrażeń takich jak płacz i zgrzytanie zębami podkreśla przerażającą naturę tej sceny. Jezus nie wahał się mówić o piekle, w rzeczywistości czynił to częściej niż ktokolwiek inny w Biblii. Istnieją ministerstwa, które unikają wspominania o piekle w swoich kazaniach, ale rzeczywistość pozostaje, potępieni będą oddzieleni od Boga i jakiegokolwiek źródła prawdziwego pocieszenia, wrzuceni w ciemność i wykluczeni z nieba, krainy światła, co prowadzi do rozpaczy. Potępieni doświadczą płaczu i zgrzytania zębami, nieszczęścia opisanego jako udręka, łzy wylewane bez celu i duchowa męka, modląc się wiecznie. Będą zgrzytać zębami z zazdrości, rozważając szczęście innych i z lękiem wspominając o perspektywie, która teraz minęła. Samotność jest jednym z najgłębszych cierpień piekła. Poczucie całkowitego oddzielenia od miłości i miłosierdzia Boga jest cechą charakterystyczną. W 2 Tesaloniczan 1 mówi się, że te osoby zapłacą karę i doświadczą kary wiecznego zniszczenia, zostaną wygnane z obecności Pana i chwały Jego mocy. Niemożliwe jest pojęcie Boga, który nie karze grzechu. Pomysł, że kochający Bóg nie może karać grzechu, ignoruje fakt, że Bóg jest także święty i musi działać zgodnie z tym, co jest sprawiedliwe i słuszne w świecie. Kara wspomniana tutaj jest definiowana jako wieczne zniszczenie, używając słowa aioni, które odnosi się do utraty dobrobytu lub zniszczenia celu życia. W Ewangelii Łukasza godzina 5:37 bukłaki, o których mówi Jezus, zostały zniszczone, co oznacza, że nie były już użyteczne. Nadal istniały, ale nie mogły być użyte ponownie. Jednak obecność ognia nie jest jedyną cechą piekła. Jak trzej hebrajscy młodzieńcy w księdze Daniela trzech znajdowali się w ogniu i nie czuli dyskomfortu, piekło, wierne swojej nazwie, jest miejscem, gdzie ludzie, oddzieleni od Boga i wszystkiego, co dobre i błogosławione w Jego obecności, się spotykają.
Koncepcja piekła, zgodnie z opisem w Biblii, podsumowuje zdanie: w obecności Pana nie ma nic więcej do powiedzenia o okropieństwach, z wyjątkiem tego, że Bóg i wszystkie aspekty Jego charakteru będą nieobecne w piekle, z wyjątkiem Jego świętej i nieugiętej sprawiedliwości. Nie jest błędem dla Boga mścić się. Rozumiemy to, gdy pojęcie zemsty rozumiemy w kontekście starożytnego greckiego. Słowo tłumaczone jako zemsta nie ma konotacji bycia mściwym, jest to termin złożony, który pochodzi z tej samej korzeni, co słowo tłumaczone jako sprawiedliwość i przekazuje ideę stanowczego wymierzania sprawiedliwości, które nie waha się. Ale czy piekło jest dosłowne, czy symboliczne? Niektórzy ludzie myślą, że te opisy mogą być symboliczne, jak metafory, które mają pomóc nam zrozumieć, jak straszne to jest. Czy jest to dosłowny ogień, czy symboliczna ciemność, główny punkt pozostaje taki, że piekło jest strasznym miejscem. W Starym Testamencie hebrajskie słowo często tłumaczone jako piekło to Sheol, które odnosi się do królestwa umarłych. Jest to miejsce ciemności, do którego niegodziwi idą po śmierci. Jaka jest geneza piekła? Wielu zastanawia się, dlaczego Bóg je stworzył. Jezus wyjaśnił prawdę o stworzeniu piekła. Jest ono ściśle związane z upadłymi aniołami. Piekło zostało pierwotnie przygotowane przez Boga dla wroga i jego aniołów, jednak ludzie trafiają tam, ponieważ wybierają sojusz z wrogiem i jego aniołami. Życie wieczne zostało przygotowane dla wroga i jego aniołów, innymi słowy, piekło nigdy nie miało być zamieszkiwane przez żadną osobę, chociaż niektórzy ludzie ostatecznie tam trafią. Wróg i inni upadli aniołowie powinni być jedynymi, którzy cierpią w granicach piekła, które zostało stworzone jako ostateczna kara dla przywódców wielkiego buntu. Pan pozwala innym, w narodach, które On osądza, również tam iść z powodu wyboru wolnej woli i odpowiedzialności danej przez Boga człowiekowi, aby mógł wybrać swoje wieczne przeznaczenie, czy to w niebie, czy w piekle. Historia Biblii pokazuje nam, że upadli aniołowie są rzeczywistością, chociaż idea upadku z łask może być wyzwaniem dla niektórych osób do zrozumienia.
Nawet jeśli chcielibyśmy uwierzyć, że aniołowie są niezdolni do upadku, rzeczywistość jest inna. Piekło jest przerażającą rzeczywistością, ale nie musi być przeznaczeniem nikogo. Bóg oferuje każdemu szansę na nawrócenie i wybór wiecznego życia z Nim. Jeśli jeszcze nie przyjąłeś Jezusa jako swojego Zbawiciela, dzisiaj jest dzień zbawienia. Otwórz swoje serce na Niego i uniknij wiecznego cierpienia w piekle. Skomentuj Amen poniżej, aby wszystkie Twoje modlitwy zostały wysłuchane i aby Bóg zlał Ducha Świętego na Twoje życie. Zapisz się na kanał, aby nadal otrzymywać Jego przesłania.